Cześć, miło mi Was powitać w kolejnym odcinku na moim kanale. Po ostatnim pozytywnym odzewie pod moim filmem o nawykach, które przyspieszą naukę programowania o pięćdziesiąt do nawet stu procent, doszedłem do wniosku, iż fajną kontynuacją tego filmu będzie odcinek o tym, jak zwiększyć wydajność swojej pracy w I D E, takim jak Visual Studio Code. Jeżeli jesteś gotowy na przyspieszenie swojego workflow, to ten odcinek jest specjalnie dla Ciebie. W pierwszej części filmu opowiem o skrótach klawiszowych, a w drugiej skupię się na takich najważniejszych rozszerzeniach. I to tyle z mojej strony, przechodzimy już do punktu pierwszego. Dobrze, więc pierwszą rzeczą, którą dzisiaj wykonamy, będzie uruchomienie programu Visual Studio Code oraz następnie przejście do ustawień, które znajdują się w lewym dolnym rogu ekranu. Następnie wybierzemy opcję skróty klawiszowe oraz w tej szukajce wpiszemy naszą pierwszą frazę, którą będzie komentarz. W wersji polskiej będzie to komentarz, jeżeli korzystacie z wersji angielskiej, musicie wpisać comment. Następnie musimy wybrać Add Line Comment, kliknąć dwa razy oraz wprowadzić nasz, nasz skrót klawiszowy. Dla zatwierdzenia musimy kliknąć Enter. To samo zrobimy z usuwaniem. Teraz, aby przedstawić Wam, jak to działa, przejdę tutaj do wcześniej przygotowanego pliku i spróbuję coś zakomentować. Oczywiście muszę zaznaczyć najpierw, y, rzecz, którą chcę zakomentować, a następnie wybrać moją kombinację klawiszy. Jak widzimy, wszystko działa poprawnie. Teraz przejdźmy do drugiego skrótu klawiszowego, a będzie to duplikacja linii. Wróćmy do naszych ustawień oraz w polu wpiszmy po prostu duplikacja. Ja muszę wpisać duplicate. Oraz następnie musimy zaznaczyć, y, duplicate selection or line. Wróćmy teraz do naszego pliku. Spróbujmy teraz coś duplikować. Jak widzimy, ten skrót również nam działa i co później się okaże, będzie nam naprawdę bardzo pomocny. A teraz załóżmy, że będę chciał wyciąć gdzieś naszą szerokość do dowolnego miejsca w kodzie. Standardowo byśmy musieli zaznaczyć najpierw naszą linię, kliknąć Command plus X bądź Control X, a następnie wkleić gdzie tylko to chcemy. Ale jest na to dużo szybszy sposób. Wystarczy po prostu, że na końcu linii przytrzymamy Option na Macu i strzałkę w, strzałkę w dół, albo Alt na Windowsie i strzałkę w dół. I w ten sposób możemy przenieść nasz zaznaczony kod w dowolne miejsce. Następny bardzo fajny skrót klawiszowy umożliwi nam wyszukiwanie dowolnego elementu w naszym kodzie. W tym celu musimy użyć Command plus F bądź Control plus F, a raz następnie wpisać naszą frazę.
i zostaniemy przekierowani do tej linijki. Tutaj mamy również takie y, statystyki, jeżeli by było więcej elementów w kodzie. Na przykład font size i tutaj możemy sobie zjeżdżać w dół. Ale oczywiście ten, y, ta funkcja posiada również jeszcze bardzo fajną funkcję, a mianowicie zamiany tekstu. Przypuśćmy, że byśmy chcieli zamienić wszystkie consty na lety. W tym celu najpierw musimy znaleźć wszystkie consty, następnie rozwinąć tutaj ten tutaj y, strzałkę, tą strzałkę <laughs> oraz wpisać frazę, którą byśmy chcieli zastąpić. Oraz następnie wpisać tutaj, żeby zastosowało do wszystkich. I w ten prosty sposób zmieniliśmy wszystkie consty w lety. Następną bardzo fajną funkcją do wyszukiwania nazw zmiennych bądź nazwy funkcji w kodzie będzie to, oj, jeszcze sobie to przywrócę, będzie to Command plus P albo Control plus P oraz następnie wpisujemy tutaj znaczek małpy i tutaj mamy wszystkie nazwy funkcji, wszystkie nazwy zmiennych, które są dostępne w naszym, w naszym pliku. Również ten skrót klawiszowy pozwoli nam na wyszukiwanie y, konkretnego pliku, jeżeli mamy ich bardzo dużo. W tym przypadku, w tym celu utworzę nowy plik oraz następnie spróbuję się do niego odwołać. Bardzo wygodne. I ostatnią wskazówką, którą bym chciał się z Wami po, podzielić w tej części, będzie to efekt podwójnego kursora. No może to nie jest do końca skrót klawiszowy, ale bardzo ciekawa funkcja. W tym celu najedźmy na koniec jakiejś linii kodu oraz następnie przytrzymajmy Option bądź Alt na Windowsie i najedźmy na inną linię kodu. I widzimy, mamy podwójny kursor i teraz możemy również kasować jednocześnie dwa elementy albo dopisywać jednocześnie w dwóch elementach. Jest to naprawdę bardzo przydatna funkcja. I ostatni, według mnie taki najpotrzebniejszy skrót, będzie to oczywiście uruchomienie terminala, więc wracamy do naszych ustawień. Wpisujemy frazę terminal oraz znajdujemy takie ustawienie jak terminal, create new terminal oraz tutaj wstawiamy naszą kompilację. I teraz w bardzo łatwy sposób możemy otworzyć terminal.
I to na tyle, jeżeli chodzi o skróty klawiszowe. Przechodzimy teraz do rozszerzeń. Dobrze, więc przejdźmy teraz do punktu drugiego, czyli do rozszerzeń. Wybierzmy tutaj z tego menu rozszerzenia. No i podobnie jak w przypadku skrótów klawiszowych mamy tutaj taką listę. Pierwszym rozszerzeniem, którą Wam pokażę, będzie to rozszerzenie, które ułatwi nam formatowanie kodu. A dokładniej nazywa się ono Prettier, więc musimy je wpisać. Następnie wybrać taką oto ikonkę oraz kliknąć Install. Następnie musimy ją skonfigurować, czyli wracamy do naszych ustawień skrótów klawiszowych. Następnie musimy wpisać format. Później szukamy format document i ważne, żeby tutaj przedrostek był Prettier. Klikamy dwukrotnie i wybieramy nasz skrót klawiszowy. Zatwierdzamy Enterem. Wróćmy teraz do pliku. No i spróbujmy coś sformatować. Jak widzimy, nasze rozszerzenie działa. Kolejnym bardzo fajnym rozszerzeniem, które pozwoli nam między innymi zobaczyć, co zwróci nam dana funkcja bez uruchamiania jej, będzie Quokka, więc przejdźmy do rozszerzeń oraz wyszukajmy ją. Następnie będziemy musieli ją zainstalować. A jak to nam się uda, musimy znowu wrócić do naszego pliku. Ja może sobie zmienię ten plik na inny i napiszemy na przykład jakiegoś console loga. I teraz musimy użyć kompilacji klawiszy Shift, Command plus P lub na Windowsie Shift, Control plus P oraz musimy wybrać opcję Quokka Start on Currently File. Jak widzimy, mamy zwróconą wartość na naszego console loga, a nawet jeszcze nie odpaliliśmy konsoli. Podobnie będzie to działało dla tego pliku, więc uruchommy. I dodatkowo nam będzie zwracała również takie informacje o do, dotyczące potencjalnych błędów w kodzie. Następnym rozszerzeniem będą J S snippety, więc wyszukajmy ich oraz zainstalujmy. Tutaj w dokumentacji powinniśmy mieć wszystkie dostępne snippety, jak nam się załaduje. I przechodzimy do instalacji. Następnie spróbujmy stworzyć jakąś anonimową funkcję.
I w ten oto sposób możemy zaoszczędzić naprawdę bardzo dużo czasu, jeżeli chodzi o pisanie funkcji oraz również takich y, rzeczy jak fory, jakieś pętle, while i tym podobne. A jeśli już chodzi o wspomaganie pisowni, to następnym ciekawym rozszerzeniem będzie Tabnine. Musimy jeszcze zainstalować. No i, na, i powinniśmy widzieć teraz takie podpowiedzi. Jeżeli podpowiedź zgadza się z naszymi oczekiwaniami, musimy po prostu kliknąć Tab. Naprawdę bardzo przydatne rozszerzenie. Następną pozycją będzie ciekawe rozszerzenie, które umożliwi nam uruchomienie naszego lokalnego serwera i monitorowanie wszystkich zmian na bieżąco w kodzie po zapisaniu naszego stanu. Więc znowu musimy wrócić do rozszerzeń i wpisać Live Server. Następnie musimy je zainstalować. Stwórzmy teraz sobie jakiś plik H T M L i tutaj powinno nam się pokazać takie coś jak Live Server. I powinna nam się uruchomić nasza domyślna przeglądarka. Jak zmienimy tutaj tekst, to serwer również się od razu przeładuje. Skoro już jesteśmy przy H T M L-u, warto wspomnieć o takim rozszerzeniu jak Auto Rename Tag. Musimy je oczywiście zainstalować. No i to rozszerzenie, oj, może nie I M G, ale ułatwia nam na przykład, jak byśmy chcieli teraz zamiast diva section, to usuniemy tylko z tej strony, a również będzie się usuwał z końca. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. W kolejnych odcinkach również będę starał się ułatwić Ci naukę programowania, więc nie zapomnij zasubskrybować kanału, zostawić łapki w górę, jeżeli nie chcesz przegapić następnych filmów lub jeżeli któreś z rozszerzeń okazało się dla Ciebie wartościowe. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!